W tym roku odeszliśmy od takiej tematyzowanej formuły weekendu na Szlaku Piastowskim. Jak Państwo kojarzycie, poprzednie edycje zawsze odbywały się pod jakimś hasłem. W tym roku myślę, że najlepszą propozycją dla odwiedzających Szlak Piastowski będzie po prostu beztroska zabawa z Piastami na tym szlaku, a obiekty w ten sposób mogą przedstawić to, co mają najlepszego i najciekawszego dla tych, którzy teraz, na początku letnich wakacji, bo musicie Państwo wiedzieć, że termin zbiega się nie tylko z nocą świętojańską, ale także początkiem wakacji, początkiem lata. Można odrzucić wszystkie turystyczne dylematy, urlopowe troski. My chcemy pokazać, że warto właśnie na piastowski szlak w tym czasie przybyć. Akcji nie byłoby tak naprawdę, gdyby nie to, że klaster turystyczny Szlak Piastowski w Wielkopolsce ubiega się corocznie o dotację, dzięki której może te akcje koordynować. Nie byłoby także Szlaku Piastowskiego w tej formule i, i z takim przesłaniem, gdyby nie wkład powiatu gnieźnieńskiego. Stąd moimi gośćmi dzisiaj są pan starosta powiatu gnieźnieńskiego, pan Piotr Gruszczyński, pan Tomasz Wiktor, dyrektor Departamentu Sportu i Turystyki Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego i jednocześnie prezes Wielkopolskiej Organizacji Turystycznej i Mariola Olejniczak, osoba, która jest odpowiedzialna za flagowe wydarzenie w Wielkopolsce związane z weekendem na Szlaku Piastowskim, reprezentująca Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy. O roli powiatu i o tym, co w powiecie gnieźnieńskim w tym roku będzie się działo, poproszę pana starostę o głos.
Tak, witam Państwa bardzo serdecznie. Na ile to jest ważne wydarzenie dla nas, niech świadczy fakt, obecność przedstawiciela naszego samorządu zaprzyjaźnionego, a tego dużego. Pan Tomasz Wiktor jest jednym z dyrektorów departamentu, który się zajmuje tymi kwestiami, między innymi właśnie turystyka, promocja. To pokazuje, jak bardzo dużą wagę Urząd Marszałkowski przywiązuje do szlaku oraz do weekendu na Szlaku Piastowskim, który za parę dni już się rozpoczyna. Zaczynamy, tak jak to już było wcześniej powiedziane, w Lednogórze ta, tradycyjnie, ale o tym będą mówić moi następcy po moim wystąpieniu. To po pierwsze, a po wtóre, ja bym chciał z tego miejsca bardzo mocno zachęcić do wydarzeń, które związane będą z niedzielą. Tutaj na terenie S T D będzie się działo dużo atrakcyjnych wydarzeń, warsztaty w formie takiego pikniku, zwiedzanie miasta Gniezna z, z osobą, która będzie miała dużo, dużo do powiedzenia, czyli taki, bym powiedział, nasz zawodowiec. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że ja z tego miejsca muszę to podkreślić, niezmiernie się cieszę, że udało nam się pozyskać do S T D, panią Lidkę Łączny, która jest taką osobą spiritus movens tego klastra Szlaku Piastowskiego, ale mam wrażenie, bo tak kilka zdań z panem dyrektorem wymieniliśmy sobie pewne uwagi, że na ten temat też chyba parę zdań powie. Pani Lidko, cieszę, że jest, jest pani razem z, z tym zespołem i to pozwoli, i to pozwoli nam nadal rozwijać pomysł, który narodził się w związku z tym szlakiem i który udaje nam się przez parę lat, mimo coraz trudniejszych sytuacji, ja mówię o tych zewnętrznych, jednak kontynuować. Mój drogi kolego, powiem prawie przyjacielu, niezmiernie się cieszę, że mogę gościć Ciebie w, w tych murach pięknego obiektu, do którego dużą część finansów dołożył właśnie samorząd województwa wielkopolskiego. Jest to dobry właśnie pretekst w kontekście tego wydarzenia na kilka zdań z Twojej strony. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie starosto. Dziękuję. Cieszę się przede wszystkim z tego, że Święto Szlaku Piastowskiego wraca w normalnych warunkach do, do, do życia, ponieważ przez dwa lata próbowaliśmy organizować to święto w różny sposób, w sposób hybrydowy. Oczywiście to nie jest to samo, co prawdziwe święto prawdziwego i najstarszego, warto to podkreślić, szlaku kulturowego w, w Polsce. Kilkanaście lat temu samorządy powiatowy oraz samorząd wojewódzki zdecydowały się na to, żeby bardzo silnie akcentować, akcentować to, że to tutaj Polska się zaczęła i że tutaj jest szlak piastowski. W związku z tym no, podjęliśmy pewne działania. Na całym, na, od samego początku starostwo powiatowe jest liderem tego szlaku i tutaj autentyczne podziękowania dla pana starosty, ponieważ był moment, w którym klaster szlaku, szlaku, Szlak Piastowski w Wielkopolsce w postaci instytucji przechodził przez mały kryzys i tu bardzo serdecznie dziękuję za to, że pani Lidia miała gdzie znaleźć miejsce, zresztą bardzo godne tego, tego szlaku. I no, cieszę się, że wspólnie, chyba nie ma drugiego takiego projektu, który tak konsekwentnie byłby wspierany przez dwa samorządy, przede wszystkim Starostwo Powiatowe i samorząd wojewódzki. Przekazujemy oczywiście środki i na organizację szlaku, i na wydawnictwa coroczne, które to szlak Piast-, klaster Szlak Piastowski startuje w konkursach, ale składa na tyle dobre oferty, wsparte przez, przez starostwo, że, że te oferty się przebijają wśród wielu, wielu innych. Także ja cieszę się, że, że będziemy Świadkami kolejnego święta. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza burzowa, dynamiczna pogoda przeminie i będziemy świadkiem kolejnego bardzo dobrego weekendu z masą atrakcji i bardzo dużą ilością rodzin z dziećmi na imprezach szlaku.
Szanowni Państwo, dosyć o klastrze, dosyć o koordynacji. Cieszę się, że po raz kolejny weekend na Szlaku Piastowskim rozpoczyna się bardzo znaczącym wydarzeniem organizowanym już od ponad pięćdziesięciu lat. Będzie to Noc Kupały w Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy. I o tej imprezie no nie może opowiedzieć nikt inny niż Mariola Olejniczak. Co czeka nas w tym roku?
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. To już jest pięćdziesiąta druga Noc Kupały, także faktycznie to jest takie dla nas święto. Bardzo się cieszymy, że już szósty rok uczestniczymy w weekendu na Szlaku Piastowskim. To jest impreza, która dla nas jest faktycznie wyjątkowa. Pandemia nam jeden rok pokrzyżowała plany, ale to tak jak wszystkim, więc podobnie jak mój przedmówca, bardzo się cieszę, że wracamy i wracamy z takim dużym przytupem. Startujemy od godziny osiemnastej i właściwie od samego początku będzie nam towarzyszyła kapela towarzyska, która mamy nadzieję rozkręci całość tej imprezy, bo oni w tym się specjalizują. A więc będzie dużo tańca, będzie dużo muzyki. To są tacy pasjonaci folku, więc będą i oberki, i mazurki, ale pewnie pojawi się też tango i wszystkich będziemy zapraszali do tańca. Od samego początku będą też warsztaty plecenia wianków, więc to już też taka tradycja. Chociaż namawiamy, i to ja od razu będę apelowała, namawiamy, aby ludzie się pojawiali już ze swoimi wiankami, ponieważ będzie konkurs i ten konkurs, tak jak co roku robiliśmy na najbardziej oryginalny wianek, stwierdziliśmy, że to jest może dobra okazja, aby po tym okresie pandemicznym jeszcze bardziej się pobawić, więc ogłaszamy konkurs na najbardziej oryginalne ubranie, pewnego rodzaju przebranie, które będzie uzupełnione tym wiankiem, a więc wszystko pozostawiamy fantazji osób, które do nas przybędą. E, oprócz tego w programie mamy też pogawędkę o ziołach, o magii, a więc troszeczkę zmierzymy się z takim wymiarem i ziemskim, i tym metafizycznym, jak to kiedyś wyglądało wśród naszych praprzodków. E, oprócz tego będą stoiska, na których pojawią się, i wiadomo, że i tak jakieś takie elementy, gdzie ktoś będzie mógł się troszeczkę napić, troszeczkę coś zjeść, ale też będzie kilka stoisk z taką biżuterią, czyli z, z takimi rzeczami, które będzie można nabyć sobie jako taką pamiątkę. Pojawi się też kilka stoisk z książkami, takimi tematycznymi, dotyczącymi historii. Zaprosiliśmy też w tym roku gościa specjalnego, czyli no, wszystkim pewnie znana jest bardziej pod pseudonimem, a więc panią Babkę od Histy, z którą będzie można troszeczkę porozmawiać, ale też nabyć jej książkę i, i, i jak to wszyscy obserwujemy, gdzie się pojawia, zrobić sobie z nim zdjęcie.
Później przejdziemy do koncertu, a więc taka druga część. W tym roku zaprosiliśmy kapelę ze wsi Warszawa. To jest, to jest muzyka bardzo dawna, ale ona jest w takich aranżacjach, które są zrozumiałe dla współczesnego odbiorcy. Są to faktycznie wyjątkowi ludzie, którzy zagrali w ponad trzydziestu krajach i na czterech kontynentach, a więc jest to niezła gratka, myślę, dla wszystkich tych, którzy kochają tego rodzaju muzykę. A zakończymy jak zwykle obrzędem, tradycyjnym obrzędem, w tym roku wykonanym przez zespół pieśni i tańca Poligrodzianie. Więc mam nadzieję, że to będzie bardzo wyjątkowy wieczór, tym bardziej, że jest to jedyna impreza w naszym muzeum organizowana w takich godzinach, gdzie normalnie jesteśmy niedostępni. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Dziękuję. Jeśli chodzi o tę dostępność, to chciałabym Państwa uspokoić do szczególnego miejsca, którym jest Mały Skansen w Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy. Ciężko dostać się transportem publicznym. My tutaj wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom turystów i dzisiaj zostanie opublikowany rozkład jazdy darmowych połączeń autokarowych na Lednicę. One są i tam, i z powrotem. Co więcej, zostały tak skorelowane, aby podróżujący pociągami Kolei Wielkopolskich, którzy, które są w tym roku również naszym partnerem, mogli na przykład dojechać do stacji kolejowej Fałkowo i stamtąd dostać się na Lednicę. Także ta siatka połączeń bezpłatnych nam się rozrasta. Mogę też dodać, że takie inicjatywy bezpłatnych połączeń pojawiają się w różnych częściach szlaku. Proszę sprawdzać to na stronie internetowej w w w kropka weekend szlak piastowski kropka p l, bo na przykład na co dzień niedostępny kościół w Tarnowie Pałuckim, który zawsze warto zobaczyć, będzie można zwiedzać, korzystając z bezpłatnego transportu z Wągrowca. Jeszcze co mogę powiedzieć o Nocy Kupały? Jest to taki moment, podczas którego się świetnie bawimy. Nastrój jest fantastyczny, muzeum staje na głowie, żeby uhonorować wszystkich przybyłych turystów, ale to procentuje i na tym też nam zależy, bo biorąc udział w Nocy Kupały w Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy, myślę, że Państwo w sezonie turystycznym, który teraz trwa, na pewno do niego jeszcze wrócicie, żeby skorzystać z wszystkich możliwych atrakcji w tym muzeum. I też nam trochę chodzi o to mm, podczas weekendu na Szlaku Piastowskim. Nam Szlak Piastowski wydaje się bardzo dostojny. To są karty historii bardzo ważne dla, dla nas, dla Polaków. To są początki państwowości polskiej, to są początki chrześcijaństwa. I oczywiście nie można tego Szlakowi Piastowskiemu odmówić. Ale chciałabym, żebyście Państwo w tym roku trochę inaczej na ten Szlak Piastowski spojrzeli, właśnie jako na taką inspirację do spędzania weekendów wakacyjnych, letnich wakacji. Na Szlaku Piastowskim działają sprawnie punkty informacji turystycznej, większość jest już certyfikowana. Świetnie jest rozbudowana branża hotelarsko-gastronomiczna, więc zawsze ten nocleg gdzieś w Wielkopolsce na miarę naszych możliwości i, i potrzeb się znajdzie. Chodzi nam o to, żebyście naprawdę bardzo dobrze się bawili i wracali.
W związku z tym obiekty Szlaku Piastowskiego i miejsca na Szlaku Piastowskim, bo trzeba przyznać, że nie tylko muzea biorą udział w tej akcji, oferta jest tak przygotowana, że naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam na przykład do Kalisza, gdzie w sobotę pod Basztą Dorotką będzie można brać udział w zabawach, animacjach, warsztatach, poznać polskie rycerstwo, drapieżne ptaki, historię Marcina i Dorotki i bezpłatnie zwiedzić Kaliskie Centrum Baśni i Legend Basztę Dorotkę, łącznie ze skarbcem świętego Józefa, co na co dzień oczywiście jest dostępne, ale tym razem będzie dla Państwa udostępnione bezpłatnie. Wągrowiec również przygotował bardzo bogatą ofertę, też startuje w piątek wieczorem, co trochę nam się kłóci z Nocą Kupały, ale to już zostawiam do Państwa sumieniu, którą atrakcję wybierzecie. Tam zaczyna się koncert, koncertem miejskim, a praktycznie przez cały weekend Muzeum Regionalne szykuje szereg atrakcji, głównie związanych z Nocą Świętojańską. Co więcej, bardzo się cieszę, że współpraca obiektów na Szlaku Piastowskim wygląda tak dobrze, że Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie odwiedzi w tym roku Wągrowiec i tam zaprezentuje swoją ofertę. Oprócz Wągrowca, Kalisza zapraszam serdecznie do rezerwatu archeologicznego Gród Wczesnopiastowski w Gieczu. Tam można zwiedzać osadę piastowską. W tym roku niespodzianka właśnie od koordynatora szlaku. Wydajemy nowy quest. Będzie nowa zabawa terenowa. Jeśli Państwo lubicie rozwiązywać zagadki, to serdecznie do tego zachęcam. Na Szlaku Piastowskim takich piastowskich questów jest bodajże w tym momencie sześć. Nowy też powstaje w Trzemesznie, o czym nie wspomnieliśmy. W Trzemesznie będzie można skorzystać właśnie z tego, żeby poznać je jako klasztorne miasto i to też się często nie zdarza, zwiedzić bezpłatnie bazylikę. Także będzie się działo bardzo wiele. Jest mi teraz naprawdę ciężko powiedzieć, co w każdym miejscu, dlatego odsyłam serdecznie na stronę w w w kropka weekend szlak piastowski kropka p l. Strona jest tak zaprojektowana, że możecie Państwo ją sprawdzać po, po pierwsze pod kątem aktywności, które chcecie podjąć, pod kątem daty, którą chcecie spędzić na Szlaku Piastowskim, pod kątem miejsca, które chcecie odwiedzić. Jest też na tyle responsywna, że bardzo dobrze sprawdza się na telefonach komórkowych, więc żadna aplikacja do podróżowania po szlaku nie jest nam potrzebna. Wystarczy internet, telefon i, i możecie Państwo tę ofertę sprawdzać. Ja serdecznie zapraszam na szósty weekend na Szlaku Piastowskim. Mam nadzieję, że razem odczarujemy trochę tę piastowską historię, złapiemy inspirację na kolejne podróże po Wielkopolsce i po województwie kujawsko-pomorskim, które w tym roku, jak nie wiem, czy już wspominałam, ale nie pozostaje w tyle i ma także bogatą ofertę, za którą odpowiada również Centrum Kultury Wahadło w Brześciu Kujawskim. Zachęcam. Być może wyczerpaliście Państwo inspirację w Wielkopolsce, w co nie wierzę. W każdym razie druga część szlaku kujawsko-pomorska na Państwa czeka. Serdecznie zapraszam na weekend na Szlaku Piastowskim. Nie wybrzmiało jeszcze, że jest od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego czerwca, czyli na początku letnich wakacji. Do zobaczenia na szlaku.